Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku. Tym razem chciałem się podzielić z Wami informacjami dotyczącymi pakietów bojowych. Co one zawierają, a także w jaki sposób je zdobyć. Może zacznijmy od tego, co zawierają. Zawierają one przede wszystkim skórki do Waszych broni podstawowych, a więc kamuflaże. Jeżeli tylko zdobędziecie jakikolwiek, możecie w ustawieniach Waszej broni dobrać sobie odpowiedni kamuflaż, który wcześniej wylosowaliście. Także w pakietach bojowych możecie znaleźć części broni do walki wręcz lub też premię do punktów doświadczenia. Teraz w jaki sposób zdobyć taki pakiet bojowy? Otóż na koniec meczu przydzielane są losowo pakiety bojowe dla graczy. Nieważne, czy akurat słabo Wam poszło, czy może byliście najlepsi w drużynie, może akurat poszczęści się Wam i po prostu taki pakiet otrzymacie. Możecie także kupić taki pakiet bojowy i tutaj skąd wziąć tak naprawdę pieniądze na taki pakiet? Otóż każdy ze skinów, czyli każda ze skórek ma jakąś wartość. Im rzadziej spotykana, tym większa wartość danej skórki. A więc jeżeli jest to skórka legendarna, otrzymacie za nią 270, nazwijmy to kredytów. Jeżeli będzie to znakomita, otrzymacie 90. Jeżeli będzie specjalna, otrzymacie zaledwie 30. Również części do waszej broni białej możecie sprzedawać i one są dosyć dużo warte. Tak więc możecie za jedną część otrzymać 270 kredytów. W zależności od tego, ile złomu uzbieramy, a więc tych naszych battlefieldowych pieniążków, możemy sobie pozwolić na zakup pakietów bojowych. Ten najtańszy dostaniemy już za 200, nazwijmy to kredytów, i znajdziemy w nim przede wszystkim skórki o statusie specjalnym lub lepszym. Jeżeli będziemy chcieli wydać trochę więcej pieniędzy, dostaniemy pakiet ponadpodstawowy za 450. I tutaj mamy wyższą szansę na otrzymanie skórki legendarnej, a także wyższą szansę na otrzymanie elementu bonusowego, a jako gwarantowane mamy skórkę o statusie znakomitym lub legendarnym. Jeżeli chodzi o ten najdroższy pakiet, mamy zaawansowany za aż 900 kredytów i tutaj mamy najwyższą szansę na otrzymanie elementu bonusowego. Co do skórki, jaką będziemy mieli gwarantowaną, otrzymamy skórkę o statusie legendarnym. Tak więc tak wygląda mniej więcej sprawa z pakietami bojowymi. Mam nadzieję, że Wam się poszczęści, tak więc trzymajcie się, pa pa.